Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Wyrakowy i dzisiaj wam opowiem o tym, kim jestem. Jest to moja zapowiedź kanału, której w sumie nie planowałem, ale chciałem ją zawsze zrobić. Może nie jest ona jakoś super mega mocna, ani super mega kreatywna, ale za to jest prawdziwa i szczera. Także zapraszam was do dalszej części filmu, w której opowiem wam o tym, co planuję robić i kim jestem. A więc skromnie mówiąc, jestem Miłosz, mam dwadzieścia dwa lata, w tym roku dwadzieścia trzy. Moja data urodzenia to trzydziestego grudnia, nie pytaj, jak to się stało, ja też nie wiem. W sumie to było mega dziwne, co ja zrobiłem. Mieszkam w województwie łódzkim, aktualnie mieszkam samemu z dziewczyną. Tak, mam dziewczynę. Ukończyłem technikum informatyczne, wiem, widać, wiesz, o co chodzi. Miałem dużo, naprawdę dużo różnych prac, typu pakowanie paczek, typu wojsko, typu
A mój kot jest chudszy od ciebie i tego typu. A zobaczymy, jak kotek będzie tam z tobą freestylował tego typu.
sklep internetowy, kelnerka, dużo innych różnych, oczywiście jakieś pomidory. Jak byłem szczególnie w mniejszym wieku, jeszcze niepełnoletnim, to się chodziło i się pracowało, tak. Aktualnie mam zwykłą pracę i dorabiam z montażu. Jeżeli chcecie dowiedzieć więcej o moim montażu, to napiszcie komentarze i wtedy zrobimy odcinek osobny o montażu. To może przejdźmy do moich planów na filmy. Moje główne plany na filmy to jest spontan. To po prostu jest szczerość, ja i spontan. Jakbyście pytali, czemu jestem cały spocony, to nie, nie, nie przez stres. No ale wracając do tematu filmów, to głównie myślę, że to będą właśnie lifestyle, typu jakiś vlog od czasu do czasu. Tutaj mam w planach rozbiórkę auta, Laguna dwa, jakby ktoś pytał. Myślę nad różnymi odcinkami typu challenge, jakieś przejście, może pięćdziesiąt kilometrów. Może od czasu do czasu wrzucę jakiś content z gierek, bo też jest bardzo dużo grałem w gry typu Counter-Strike. Żeby nie przedłużać, zapraszam was na mój kanał do oglądania moich cudownych filmów, które będą najważniejsze co szczere, prawdziwe i nie będzie tam w sumie nic udawanego. Także trzymajcie się, cześć i czołem.
Ja rozdaję karty, baby Bambi in real life. Słodziakowy las, już pokażę ci mój świat. Dwa kopczyki i dołeczki, baby Bambi in real life.
Ty, ale to się chyba jakoś inaczej robiło. Ach, z tym.